Widziałem wczoraj wyszło SBC o Player Picka z ikoną Prime lub Historia, więc deal jest prosty. Jeżeli wbijecie 3000 łapek w górę pod tym materiałem, to dzisiaj o godzinie 20 robimy streama i właśnie robimy tego Player Picka. A dodatkowo ja siadam teraz i robię te wszystkie Ameryki po to, żeby było więcej paczek i żebyśmy zrobili tego Player Picka, także zobaczymy, czy dacie radę. A tak poza tym subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, koniecznie piszcie w komentarzach pytania na następne odcinki, subujcie, pamiętajcie, bo wbijamy 70 tysięcy, już naprawdę niedużo nam brakuje, ale tymczasem, już nie przedłużając, zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. A dzisiejszy odcinek jak zawsze zaczniemy od bardzo ciekawego pytania, a mianowicie czy to prawda, że Hugo Sanchez ma wpisaną błędnie datę urodzenia na poszczególnych kartach? No i przekonajmy się sami, wpiszmy sobie Sancheza, może na początek sprawdźmy jego wersję Optimus, jak już jest po kolei. W wersji Optimus Hugo Sanchez ma wpisaną datę urodzenia 11 lipiec 58. Dobra, sprawdźmy sobie teraz wersję już tą Prime, czy tutaj nie ma pomyłki. Tutaj jest wpisana data również 11 lipiec 58, więc na razie błędu nie ma. Sprawdźmy jeszcze pozostałe wersje. Kurczę, słyszałem właśnie, że jest jakiś błąd u Hugo Sancheza. Tutaj jest również 11 lipiec. No i dla poprawności sprawdźmy już również wersję Baby Hugo Sancheza. I co tutaj jest wpisane? Tutaj jest, moi drodzy, wpisane również 11 lipiec, więc tutaj w FIFA 21 wszystko się zgadza. Natomiast taka fajna ciekawostka, że w FIFA 20 nie zgadzało się tak wszystko, ponieważ w wersji Prime miał wpisany 7, 11, 58, natomiast w wersji Ikony Moments miał wpisany 6, 11. Także tam doszło do pomyłki, natomiast została ona usunięta i w FIFA 21 takiej pomyłki już, moi drodzy widzowie, nie ma. Natomiast w FIFA 20 była i z tego co pamiętam nie jako jedyna, bo tych pomyłek z datą urodzenia trochę było. Czy to prawda, że można zrobić draft 193? I to pytanie było w ostatnim odcinku, ale po materiale odezwał się jeden z widzów, który po prostu pokazał mi, że jest to możliwe. Także zapraszam również, bo to jest wrzucone na moją grupkę Drafciarze Mexa, link macie w opisie. Co prawda jakość tego jest dość słaba, ale tu chodzi tylko o fakt, żeby zobaczyć, że jest to możliwe. Wchodzi tutaj do trybu draftu, kliknie zaraz w skład, nie no, ale jakoś to nie wiem. Kurde, czym to nagrywane w tych czasach? <laughs> Już szoterzy robią lepsze szoty z tymi swoimi watermarkami na cały ekran, ale jest tutaj 100 zgrania, jak widzicie, ocena 93, draft zrobiony prawidłowo, więc musimy go uznać. Kurczę, może jednak warto czasem jeszcze zrobić tego streama z draftów. Szkoda, że tak rzadko są te dobre karty. No ale rzeczywiście w jakiś sposób jest to możliwe, żeby draft 193 zrobić. Come on EA, weźcie, dodajcie teraz takie ikony, ale by było. Kurczę, może rzeczywiście jakiegoś streama i ja odpalę z tych draftów. Jeżeli da się rzeczywiście, jak widzicie, zrobić draft 193, to nie jest to aż tak słaba sytuacja, jeżeli chodzi o ten rynek draftów.
No i może trzeba będzie coś podziałać. W każdym bądź razie draft 193 został zrobiony, 194 wciąż nie, a jest już czerwiec, no ale to już mniejsza z tym. Draft 63 jest zrobiony. Czy to prawda, że w player picku tym najnowszym można trafić karty za ponad 15 milionów coinsów? I tak, moi drodzy widzowie, jest to prawda. Taki oto player pick miała pewna osoba. Niech to będzie przepowiednia przed tym streamem o godzinie 20, na który serdecznie zapraszam. Oczywiście, jeżeli powiadomienie przyjdzie, to wbijcie sobie na kanał. W każdym bądź razie ktoś trafił Zidana, Optimusa oraz Gullita, no i Comana, no ale wiadomo, ten Coman to wiadomo, ile znaczy w tym player picku, ale Zidane i Gullit, czy tutaj miałbym problem z wyborem kogo? No raczej nie, no Gullit musiałby tutaj wlecieć, chociaż ten Zidane absolutnie też fenomenalna karta, no ale taki środek pomocy, Gullit z Lotharem Matthäusem, Optimusy u mnie w składzie, ale to by chodziło, no ale i tak nie zmienia to faktu, że ten skład, ten player pick wygląda fenomenalnie i bardzo chciałbym, żeby taka sytuacja u mnie również miała miejsce, ale widziałem, że naprawdę bardzo dużo ludzi z tego player picka trafia fatalne karty, no ale ostatnio u mnie drop jest trochę podkręcony, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Czy to prawda, że kiedykolwiek w FIFA najczęściej używaną kartą piłkarza na dwóch pierwszych miejscach był ten sam piłkarz, tylko na innej karcie? I zanim odpowiem Wam na to pytanie, to chcę powiedzieć, że na trzecim miejscu znajduje się Neymar. To właśnie tą kartą ludzie w FIFA 20 najczęściej grali. Natomiast na dwóch pierwszych miejscach rzeczywiście znajduje się ta sama karta i bardzo ciekawi mnie, czy znacie kartę, o jakiego piłkarza chodzi. No myślę, że większość z Was wie. Mianowicie jest to oczywiście, moi drodzy, Wissam Ben Yedder, tutaj akurat na karcie Informa 87. Ten Inform był kartą, którą najczęściej ludzie grali, a także jego wersja Ones to Watch 87. To dwie karty, którymi właśnie ludzie najchętniej grali w FIFA 20. Wówczas Ben Yedder był prawdziwym kocurem. To, co robił na boisko, było czymś niesamowitym. Obecnie w FIFA 21 Ben Yedder, nie oszukujmy się, jest już kartą mega przeciętną. Bardzo mało ludzi nim gra. Praktycznie nikt już Ben Yedderem nie gra, jak mam być szczery. W ogóle bardzo mało się go widzi w składach. A tak szczerze, ile na przykład Ben Yedder w najdroższej wersji teraz chodzi? Aż jestem troszkę ciekawy. Taki toc. No toc pewnie trochę chodzi. Oj, ale wczytywanie 700 tysięcy, to nie jest tak duża headliner. 200 tysięcy, o Jezu, no to pokazuje, że Ben Yedder w tym roku już tak dobrą kartą jak w tamtych latach nie jest, natomiast Ben Yedder był najchętniej graną kartą w FIFA 20. No i przyszedł czas na pytanie odcinka, a mianowicie czy istnieje jakaś brązowa karta, która jest lepsza od samego Ronaldo Nazario de Lima? Słuchajcie, jeżeli chodzi o brązową kartę, to takiej nie ma, ale istnieje srebrna karta, która jest lepsza od wersji Nazario i to nawet Prime. Zobaczcie to, jest obecnie kilka kart, które są specjalne, ale są zaliczane jako srebrne, moi drodzy. Ten Medran, Dalbert, McGeady czy Sambia albo Wirtz są zaliczani jako karty srebrne. I teraz tak, Najlepszą z nich jest karta Medrana, która ma 2348 in-game stats, co zresztą możecie zobaczyć teraz. A natomiast Nazario wersji Prime in-game stats ma 2341, co wychodzi na to, że taka karta Medrana srebrna jest lepsza od wersji Nazario Prime'a. Niesamowite. Oczywiście tutaj w dużej mierze też ma fakt, że on ma dużo tej defensywy więcej od Ronaldo Nazario, co właśnie przez to sprawia, że ma kurczę te in-game stats lepsze, ale to i tak nie zmienia faktu mimo wszystko, że właśnie Medran jest kartą niby pod względem in-game stats lepszą od Nazario Prime'a. I zobaczcie, to tutaj karnych ma nawet o 9 więcej Medran. No dobra, to nieistotne, natomiast zobaczcie to, od Nazario Moments dosłownie dzieli go kilka punktów. Nie, no dobra, już może kilka nie, trochę przesadzam, bo jednak, ale base stats tylko 14 ma więcej Nazario de Lima w wersji Optimus. No ale wiadomo, że tutaj w dużej mierze przez defensywę, więc nie ma tutaj co tak oceniać, ale myślę, że i tak fajną ciekawostką jest fakt, że srebrna karta ma lepsze statystyki od właśnie Nazario Optimusa. Co oczywiście nie zmienia faktu, że nigdy w życiu bym nie wymienił Nazario Prima na jakiegoś Medrana. No ale myślę, że i tak jest to naprawdę fajna ciekawostka. Co ciekawe, jeszcze taki Dalbert prawie zbliża się do tego, a nie, nawet Dalbert, nie jest lepszy od wersji Prima, ale od takiego na przykład Baby Ronaldo Nazario, to myślę, że ile tych srebrnych kart jest lepszych? 2200, ulala, to aż raz, dwa, trzy, cztery, sześć kart jest lepszych od Nazario Baby, no ale akurat Nazario Baby to jest jedna ze słabszych ikon. W sensie już na ten etap gry, ona jeszcze kosztuje milion? Lol, ej, to bez jaj, ale nie wiedziałem, że aż tyle chodzi, ale 77 staminy, 80 balansu, 4 na 4, no ja tyle za Baby Ronaldo już na pewno bym nie dał.